Już nagrywa. Cześć, tu Orbitka. Będziemy grać w Harry'ego Pottera. Tutaj obok mnie siedzi mój chłopak, bo ja potrzebuję nieco pomocy w tej grze.
Cześć, Gibix.
Spróbujemy kontynuować, z tego co pamiętam, tam urwało. Mam nadzieję, że da radę wejść. Bo rzucić zaklęcie jak spektrum. No dobra, weszło, dobra. Z tego co pamiętam, to chyba trzeba było iść tędy. A jak to się szło? Aha. No dobra, idziemy. O, to tamten filmik możemy wstawić, no nie, bo kontynuujemy.
Harry, musimy się stąd wydostać. Minister nie żyje, mogą się tu dostać.
O, też ma to nowe zaklęcie. I tutaj urwało mi, więc nawet nie będę tego ruszała.
Harry, musimy iść.
Harry, musimy iść.
To jest początek, tak?
Tak.
Harry, musimy uciekać.
To jest walka, no nie.
No, jak w filmie.
No w filmie tego akurat nie było. No dobra, i tutaj jest taka
Gdzie jesteśmy?
W Londynie.
misja, że trzeba pod peleryną.
Szef wyjawia.
Żeby cię, bo te śmierciożercy nie zobaczyli, tak?
Musimy się przebrać. Proszę, wzięłam parę rzeczy na wszelki wypadek.
No właśnie nie. Tutaj chodzi o to, że trzeba sprawdzać, czy smierciożercy na nas nie czyhają.
Wiecie, że każdy z nich może być śmierciożercą.
Skąd mieliby wiedzieć, że tu jesteśmy?
Zawsze umieli nas znaleźć. W wiadomościach mugoli pełno katastrof, ale wiemy przecież, co to znaczy.
Muszę sprawdzić, czy ten koleś nie jest śmierciożercą.
Śmierciożercy.
Tu jest jedna misja przejebana, słuchaj, nie mogę w ogóle tego przejść.
Wzięłam pelerynę niewidkę, Harry. Pomyślałam, że się przyda.
Dasz radę.
Myślisz, że wszyscy są cali na weselu?
To jest w miarę łatwe.
Była tam większość zakonu. Zajmą się wszystkim.
To jest peleryna.
Czy naprawdę sądzisz, że są tu śmierciożercy?
Lepiej się upewnić.
Ja muszę...
No nie?
Chcę mieć to już z głowy. Wtedy można będzie robić
Oni nie mogą na mnie wpaść. Bo inaczej mnie odkryją. To samo się tyczy przedmiotów.
Naprawdę tak myślisz? Mi się to...
No, nie możesz nic poruszyć, żeby cię nie zauważyli.
To miał być ten facet chyba tutaj, czekaj.
Uważaj na ten trójkąt.
Musiałam iść całą drogę.
O, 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 o. No i filmik.
To nie śmierciożerca.
Za chwilę będę musiała sprawdzać inną babkę. No dobra, to nie jest śmierciożerca i teraz ja muszę wrócić do Rona.
Ten chyba się nie okazał śmierciożerca. No to z powrotem wracaj.
I przekazać mu,
Nerwowy jest.
Uważaj.
że ten facet to nie jest śmierciożerca.
Aha. Muszę tu cholernie uważać. Czekaj, gdzie oni byli? Powiedz ty mi. Tu chyba, no nie?
No tutaj gdzieś.
Nie. Gdzie oni, kurczę, byli? Skąd ja przyszłam? Ale lipa.
A obróć się.
Czekaj chwilę.
<laughs> Już nie pamiętasz?
No właśnie nie, czekaj, czekaj. Nie no, to było gdzieś tu prosto chyba musiałam iść. Czekaj chwilę. Tu nie. Tu ty.
Tu są, tam są chyba. Tu?
To nie są oni, no co ty.
A nie. O kurde.
Kurde blaszka, ej, użyłabym zaklęcia, ale boję się, że mnie zdemaskują, czekaj. No cholera, czekaj, ja nie mam orientacji, cholera.
A czekaj, obróć się, obróć.
Czekaj chwilę, spróbuję rzucić zaklęcie. Mam nadzieję, że nikt nie zobaczy.
Nie, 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 tutaj nie rzucaj.
Jest. I w tą stronę.
Te dżinsy są przyciasne.
O, tak mi przykro.
No,
Tutaj są.
Następnym razem weź własne.
tu są.
Czy ja wiedziałem, że się gdzieś wybieramy?
Dobra.
Nie jestem mocny we wróżbiarstwie.
No i teraz muszę im powiedzieć.
Nie o wróżbiarstwo tu chodzi, tylko o planowanie. Musimy planować, żeby sobie poradzić.
Bla, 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 bla. No dobra, ale ja chcę mu powiedzieć, że on nie jest śmierciożercą.
No to rozmawiaj teraz z nim.
No to próbuję właśnie, no nie?
Musisz podejść i teraz.
O.
E.
Sprzedawca gazet to Mugo. Tak, cóż. Lepiej być ostrożnym. Co z tą kobietą tam?
Dam mikrofon tak, żeby...
Sprawdziłeś ją?
<coughs> Teraz ją muszę sprawdzić. No i z nią jest problem, bo ona stoi w takim miejscu.
Peleryna, o nie.
Czekaj, czekaj. To jest tam do przodu, dobra.
To jest początek gry?
No tak jakby początek. Wcześniej była walka ze śmierciożercami.
I musisz przejść tam ten.
Muszę uważać, żeby nikt nie zrzucił ze mnie tej peleryny. Ani też, żebym nie zahaczyła czasem o coś. No i człowieczku, idź. Ona gdzieś tutaj chyba stoi, tak?
A to taka czarna.
Gdzieś tutaj chyba stoi, czekaj.
O nie.
O nie, zostawił mnie, o nie, o nie, A ja mu na to, pada pa pa, czemu, czemu, czemu mnie?
Nie jest śmierciożercą.
No dobra, ona też nie jest śmierciożercą. O kurde. Się tłoczno zrobiło.
O kurwa.
Oj, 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 oj.
Sorry za wyrażenie.
Misja nieudana.
Ostatnio to jest nic. Ostatnio ja tę misję robiłam 20 razy.
<laughs> To co, jeszcze raz musisz tamtego sprawdzić?
Będę chodziła i sprawdzała, dopóki w końcu...
Nie, to.
No to będę chodziła, sprawdzała do czasu aż... Do czasu aż...
A <laughs> jej nie wykonasz misji, nie wrócisz do Rona i Hermiony.
Nie wykonam.
A może udałoby się od tego wywinąć?
Bla, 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 bla. Ciu, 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 ciu. Idziemy, idziemy, idziemy. No,
Tutaj sobie weź za krawężnik. Na chodnik sobie weź.
tam chyba przejścia nie ma.
Nie jest.
Jest, jest.
Dobre jedzenie, ceny jeszcze lepsze. Smacznie tanio.
O kurwa, no. Cholery można dostać z tą misją. Nie no, porażka jakaś, słuchajcie.
Rączki widać.
Tu się nie da właśnie, bo jak ja będę tak pukała w tą W, w tą literkę, żeby on szedł, to on wtedy strzepie z siebie to, bo już tak próbowałam.
<laughs>
No wiem, że to śmiesznie brzmi, no ale tak jest. On się wtedy potyka o tą pelerynę. Dlatego trzeba płynnie chodzić w miarę. Spróbujemy jeszcze raz tędy.
Tutaj i obróć sobie kamerę.
Czekaj, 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 czekaj.
Obróć sobie kamerę.
Tanio tuż za rogiem.
Tu nikogo nie ma? Nikt nie idzie.
Nie ma, nie ma. Idź.
Oh yeah, zostawił mnie.
Ile tego osób mam sprawdzić?
Tylko ją. I teraz będzie walka w knajpie, a zaraz po tej walce będzie no niestety ta przesrana misja, której nie udało mi się przejść.
Nie jest śmierciożercą.
Uwielbiam. Ostro, pikantnie i bez grzechu.
O cholera, o cholera, o cholera, o cholera.
Wszystkim przydałoby.
O kurwa. Ja pierdolę.
Nerwowy jestem.
Do tyłu.
Odkąd się zaczęły te burze.
Przejdę tędy?
Nie, do tyłu.
Głowy nie dam sobie uciąć, ale coś dziwnego się dzieje.
I tutaj.
I czekaj, gdzie to było?
Nie. Było tutaj przypadkiem
Czekaj chwilę, czekaj, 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 czekaj. To chyba tu było.
Myślisz, że nadal jest namiar na
Było tutaj
Tak, bo
Harry'ego?
Harry.
słyszę Hermionę.
Może dlatego śmierciożercy wiedzą, gdzie nas szukać.
Namiar zdejmują z 17-latków, a Harry nie zbliżał się do śmierciożerców, więc nie mogli go namierzyć.
Coś jednak zdradza, gdzie jesteśmy.
Milo, zejdź mi spod stołu.
Kobieta ze znakiem to też Mugol. Chyba zgubiliśmy śmierciożerców.
Idź do kawiarni, by ukryć się na jakiś czas. I teraz, wiesz, co mi się nie podoba w tych grach? To mi się nie podoba, słuchaj, że Ron i Hermiona nic nie robią.
Gdzie jest ta kawiarnia?
W poprzednich częściach jakoś ci pomagali.
Co ty? Też stali i wiesz. Gdzie jest kawiarnia? Tu jest.
Idź za ognikiem.
To jest chyba któraś z tych tutaj. Sta.
Naciśnij sobie jeszcze raz ognika.
Jeszcze dalej. Poprzednio myślałam, że to jest to, ale to jest chyba to.
Tutaj.
<coughs> To co tak śmierdzi? To ta zupka tak śmierdzi? O masakra.
To co? Dokąd teraz? Do dziurawego kotła?
O co tobie chodzi?
Zbyt niebezpieczne.
To ma być naturalne.
Jeśli Voldemort przejął ministerstwo, żadne stare miejsce nie jest bezpieczne.
No bo śmierdzi.
Posiedźmy tutaj i opracujmy plan.
Strasznie.
Co sądzisz, Harry? Harry?
Dobra, i tu zaczynamy walkę z nimi.
Drętwota!
Ja chyba muszę zmienić zaklęcie.
Impediment! Drętwota! To szaleństwo! Drętwota!
Ja nie bardzo pamiętam, do czego było to zaklęcie Impedimenta. Jak ktoś z was wie, to piszcie w komentarzach.
Kryjcie się za stołami!
Wyświetlić koło zaklęć. Tego nie będę robiła, bo ostatnio jak to zrobiłam, to wywaliło mnie z gry.
Jest ich więcej?
Jak oni nas znajdują?
Musimy się stąd aportować.
Tak, ale dokąd?
Dobra, teraz się będę portować i Karol, tutaj będziesz mi potrzebny. Bo ja sobie nie poradzę z tą misją. Bo nie wiem, o co w niej w ogóle chodzi.
Uff. Grimmauld Place. Nie sądziłem, że tu kiedyś wrócę.
Znaczy wiem, o co konkretnie z nią chodzi, ale nie umiem jej wykonać.
Czy to bezpieczne?
Ja tu muszę czegoś szukać.
Stój!
Jakiegoś eliksira.
Nie!
No to jest urywek z filmu.
Co to było?
Na pewno jedna z klątw zakonu chroniących dom.
To śmierciożercy mogą wejść do Grimmauld Place?
Nie, ale nie powinni też wiedzieć, że przenosimy Harry'ego.
<laughs> Jaka to jest?
Złoty kurczak.
Kurczak. No dobra, i my tutaj mamy coś szukać. I mamy przeszukać ogólnie dom. Znajdź kuchnię.
Kuchnię.
Kuchnia to ja pamiętam, że była tutaj. Akurat to pamiętam.
Na dole?
Tak, tu jest kuchnia. I tu są te stwory. Ja muszę brać te takie żółte coś.
Podświetlane te eliksiry.
To jest to. Ja muszę to coś żółte brać. Tylko, że tego jest więcej. I teraz muszę zabić te stworki chyba. Lewy przycisk myszy. Aby rzucić eliksir. No, naciskam lewy przycisk. No i co w związku z tym? No dobra, poszło.
Jeszcze jeden ci został.
Gdzie on jest? O, to nie tylko jeden. Dobra, wykurzony. One się niestety ruszają i to utrudnia zadanie. To są chyba chochliki kornwalijskie.
Tak, ale one się, jakby powiedzieć, respią.
No cholera, no nie odczepią się, patrzcie. Dobra, jeszcze jeden mi do wykurzenia chyba został. O, dzień dobry, stworku. O, cześć, ale ty masz słodką mordkę. Ja tylko, że szkoda, że mnie atakujesz.
<laughs> Bardzo.
No słuchaj, no nie wceluję w niego, patrz.
Musisz mieć czerwony kursor.
No właśnie, ja nie mogę go zrobić.
No to najedź dopiero na nim, a nie od razu strzelasz.
No właśnie, najeżdżam, jakbyś nie widział.
No to wyjdź z tego, no on będzie jak oddalony.
Z czego ja mam wyjść? Nie mogę wyjść, tu mam misję do zrobienia.
No i teraz. Byś tego rogu nie wyszła.
No mam czerwony ten, no i co w związku z tym?
No to jest niebieski.
Aaaa! Strasznie denerwujący owad.
Zbieraj eliksiry.
Nara. No, w końcu.
Tam jest.
Tu jeszcze mam jeden eliksir. O Jezu.
No to tutaj.
O masakra. Ich jest jeszcze więcej, wiesz o tym?
No to jest ich około 30, z tego co pamiętam.
Dobra. Sprawa wygląda o tyle ciekawie, że ostatnio jak tu grałam, to musiałam coś tutaj zrobić. Ponieważ...
A nie masz czegoś takiego jak podgląd misji?
Poczekaj chwilę. Robiłam tak i każe mi iść z powrotem do kuchni i zatrzymuje się ten dym tu. I tu coś muszę zrobić jeszcze. I za holendra nie wiem co.
Naciśnij ten ognik. Jeszcze raz.
Nie mam pojęcia.
Naciśnij ten ognik jeszcze raz.
Rozejrzę się tutaj trochę, czekaj.
A może masz coś naprawić? Reparo albo coś w tym stylu?
Nie, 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 to nie jest to. Coś mnie bije. Coś mnie uderzyło chyba.
Nie, zdaje ci się.
Usłyszałam. Usłyszałam, że coś mnie chyba uderzyło. Dobra, mniejsza. <clears throat> Czy my tu musimy coś zrobić? Najlepiej byłoby sobie odpalić poradnik do tej gry, ale ja raczej nie będę grała z poradnikiem. Tu wejść nie możemy.
Naciśnij jeszcze raz ten ognik, żeby ci pokazało.
No to nic mi nie pokaże, bo jestem we właściwym miejscu, w którym powinnam coś zrobić. Dlatego on mi nic nie pokaże. Ja mam zbierać gazety. Tu jest stos gazet.
A nie masz czegoś takiego jak podgląd misji?
Mam dziennik misji. <clears throat> No i dużo ci to dało? Znajdź bachanycyd, by pozbawić się bachanek. By pozbyć się bachanek. No ale ja już to zrobiłam. Pozbyłam się tych bachanek. To są te chochliczki.
A wróć się do Rona i Hermiony.
No oni będą kazali mi wrócić do kuchni. Dlatego pod tym względem tutaj jest trudno.
Hej, Hermiono.
Musimy być cicho. Kto wie, co tu jeszcze jest.
Hej, Hermione, musimy być cicho.
Sprawdźmy resztę domu.
Sprawdźmy resztę domu. No i co? I dalej mi pokazuje, że mam iść w stronę kuchni. Więc tu jest ewidentnie coś, Karol, do zrobienia, słuchaj. Co tu może być do zrobienia, Holender? Tu jakiś popiół na nas się sypie.
A idź tam w drugą stronę, za plecy.
No to jest gdzieś tu coś, bo tu ewidentnie, zobacz, tu takie się takie te taki popiół jakby się sypie, nie wiem.
No tutaj też nic.
Wiem, że te chochliki wylatywały stamtąd, z samego końca tego pomieszczenia.
To nie ma znaczenia, bo tutaj ja nie szukam chochlików teraz. Ja szukam tego eliksira, ale ja go nie widzę. No jak Boga kocham, nie widzę. Tu na pewno go nie ma.
Trzy zebrałaś, ale gdzieś jeszcze jeden. Nie.
Wiem, że jeden mi się wyświetli tutaj w oddali. O, tu mi się jeden wyświetli. I tu mi się pojawi i pojawi mi się tutaj jeszcze jeden. Ale to dopiero po jakimś czasie.
A co tam jest na kominku takie niebieskie?
Gdzie?
Tu.
To? Tu?
Tutaj. Obróć kamerę.
No tu. To jest czajnik.
A, czajnik.
Czajnik, czajnik.
A tu coś się świeci. A, czy to jest blask
Nie, to jest ten. Światło. O masakra. No słuchajcie, chyba utknęłam znowu.
Ty, a czekaj, a nie masz... O, przesuń sobie ten... O, tutaj to. Znaczy to. No.
Nie, nie.
Nie masz tych czarów?
Nie.
No i jesteśmy... No.
W ciemnej dupie, jednym słowem. O, co mam? Słuchajcie, jak macie jakiś pomysł, jak to przejść, to... No nie wiem, jesteście chyba geniuszami. No coś mi świergoce, po prostu coś mi... W której słuchawce mi świerczy? No ewidentnie tutaj coś jeszcze jest do zrobienia. Bo kto mi powie co? <laughs> Podpowiedź może znajdę u Syriusza w pokoju. Spróbujemy tam dotrzeć. To jest na górze, słuchajcie. Tyle, że widzę, że jeszcze są nieodblokowane w ogóle te pokoje. Aha, a tutaj jest... Do czego służyło zaklęcie Impedimenta? Wy mi powiedzcie. Nie mogę sobie przypomnieć.
A nie pamiętam. Dawno w tą grę grałem. Dawno temu.
Śmierciożercy nie wiedzą, że tu jesteśmy.
Sądzę, że sprawdzali wszystkie miejsca, w których mógł być Harry.
To skąd się wzięli nasza zbroju?
Ale lipa, ty.
Nie mam pojęcia. Musieli nas jakoś śledzić.
Może to nie było tylko też w kuchni, tylko gdzieś indziej jeszcze.
Nie, to było w kuchni. Ja pamiętam, że ja bardzo długo szukałam, co to było to w tej kuchni. I w końcu udało mi się to jakoś... No zobacz, rzucę zaklęcie i prowadzi mnie do kuchni. No ewidentnie mam misję w kuchni.
Może gdzieś jest jeszcze ukryty ten jeden stworek. Tak ty mówisz, że ci tej słuchawce. Może się skubany gdzieś schował.
Impedimenta! Impedimenta! Impedimenta!
Nie, nie strzelaj tak na marne, bo co stracisz.
Powiem szczerze, naprawdę nie wiem. Stoję w tej kuchni już 10 minut i nie wiem, co mam zrobić. Nie pamiętam, co mam zrobić. Wiem, że tu po jakimś czasie, jak ja się wróciłam, pojawiły się te zapasowe właśnie eliksiry. Ale no, czy to jest możliwe, żeby ta gra kazała mi tkwić w kuchni przez 10 minut i grać mi na nerwach?
<laughs>
Nie przejdę do reszty domu, nie otworzę innych pokoi do czasu, jak tego nie zrobię tutaj. Co jest do zrobienia? Słuchajcie, nie wiem, czy jest sens, żebym ja w ogóle tutaj dalej to nagrywała. Bo chyba, no słuchajcie, no naprawdę dalej nie przejdziemy.
Dalej chyba nie przejdziemy naprawdę. Ja muszę zajrzeć w jakiś poradnik, bo przyznam szczerze, że zgłupiałam teraz, bo nawet poprzednim razem, jak tutaj grałam, to tak długo nie czekałam na pojawienie się tych eliksirów. A słuchajcie, udało mi się jeszcze zdobyć tutaj takie radio z pokoju Siriusa. Tam były wskazówki. No ale niestety, jak tutaj nie odgadnę, co jest do zrobienia, to w ogóle, słuchajcie, nie przejdę dalej. Nie wiem, czy wy tak samo odnieśliście wrażenie jak ja, <clears throat> że coś nas zaczepia.
Drętwota! Drętwota! Drętwota!
Nie no, słuchajcie, bo to takie szkoda trochę czasu tak tutaj siedzieć i nagrywać to dalej. Wydaje mi się, że powinniśmy przerwać ten odcinek, bo ja naprawdę nie wiem, nie mam pojęcia, co mam zrobić. Impedimenta do czego? Przyda mi się to zaklęcie do czegoś? Co ten Harry taki jęczy?
Impedimenta! Impedimenta! Impedimenta!
Klikam cały czas to zaklęcie czterech stron, słuchajcie, i
Impedimenta! Impedimenta!
nic się nie dzieje, bo misja jest gdzieś tutaj.
Impedimenta! Impedimenta!
Ale naprawdę nie mam pojęcia, co tutaj mam zrobić.
No dobra, słuchajcie. Chyba zobaczymy się dopiero w następnym odcinku. Ja muszę tutaj się zorientować, o co chodzi, żeby móc przejść dalej, bo będziemy tak tkwić, słuchajcie, dobę na tej kuchni. Więc słuchajcie, no trzymajcie się ciepło. Pozdrowienia tutaj od nas. Do usłyszenia.